Czubek głowy, punkt sto spotkań. To jest nasza świadomość, nasze otwarcie na niebo, na swoje wyższe ja, połączenie ze światem, z kosmosem, z niebem, jak kto woli, co kto woli powiedzieć. Otwieramy się, po prostu naszą koronę otwieramy, pomagamy sobie. Bardzo. Teraz trzecie oko, nasze widzenie, nasze wiedzenie, nasza intuicja, wspieramy sobie, pomagamy sobie. I cały czas oczywiście sprężynujemy na kola-, kolanami, bo ważna jest ta limfa, żeby ją pobudzić do działania. Broda, harmonizacja ciała i też uwalnianie emocji, wszelkich lęków nas goniących i stonowanie nerek. I już zbliżamy się do końca. Opłukujemy całą głowę, aż do karku tutaj, bo tutaj mamy główne węzły, tętnice, żyły powodujące dopływ krwi do mózgu. To opukiwanie wspiera naszą pamięć, nasze myślenie. Krew lepiej krąży w głowie. Możemy trochę twarz opukać, bo ona też potrzebuje. Dotyk jest palcami, bez paznokci i wszystko robimy z wyczuciem, dlatego że to ma sprawiać ciału przyjemność, a nie boleć. Pamiętajmy. I tak samo ilość powtórzeń ma sprawiać przyjemność. To nie jest lekcja do wykonania, to jest pobudzenie ciała. Takie opukiwanie to jest jak półgodzinna gimnastyka. I na koniec bierzemy tak palce i między te palce wkładamy nasze uszy i pocieramy szybko, aż poczujemy gorąco. I koniec. I pięknego dnia wszystkim życzę.